Witajcie, z tej strony Malaa. Zapraszam Was na drugi odcinek EDM Fails.
Wielu DJ-ów ma nawyk krzyczenia w trakcie setów. W ten sposób podkręcają publiczność, informują o premierach albo przygotowują na drop. No właśnie. Wszyscy znamy słynne 1, 2, 3 Jump i Everybody Fucking Jump. Axwell również chciał podgrzać atmosferę, ale coś mu się obliczenia posypały.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Jeśli już jesteśmy przy dropach w utworach, nie jest tajemnicą, że publiczność czeka na ten kulminacyjny moment. Często jest on przesycony energią, ale czasem DJ coś kombinuje i tworzy na przykład mashup. Może to wyjść albo bardzo dobrze, albo tak jak na tym nagraniu. Łudziliście się, że nie będzie w tym odcinku Deadmau5'a? Oczywiście, że jest, ale w towarzystwie Nickiego Romero. Podręcznikowy przykład na to, jak strollować nagranie do filmu.
Hey guys, Nicky Romero. We're here in Toronto for Bell Festival. Kind of feels like home as I lived in Canada as well.
Integralnym elementem koncertów Steve'a Aokiego jest rzucanie tortem w publiczność. Nie wnikam w sens takiego zachowania, bo może jest to jakaś forma zabawy, ale stanie w upale w tłumie ludzi z głową umazaną słodkim kremem wydaje mi się mało przyjemne. W każdym razie, trening czyni mistrza, co widać po niezwykle długim rzucie Aokiego. Jak mówi przysłowie, tańczyć każdy może, czasem lepiej, a czasem trochę gorzej. Jednak podziwiam zaangażowanie i otwartość tego starszego człowieka. Oby każdy z nas miał tak pozytywne nastawienie w życiu.
To wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Mam nadzieję, że chociaż raz się uśmiechnęliście, bo przecież o to w tym chodzi. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górę, a i subskrypcja jest mile widziana. Do zobaczenia.